Okej. Jesteśmy na żywo. Bardzo się z tego cieszę. I teraz tak. Dobra, bez żadnych filtrów, jeszcze tylko jedna z rzeczy. Dzień dobry, dzień dobry, moja droga załogo. Jak zawsze na początku daj znać w komentarzu, skąd jesteś i czy jakoś mogę Ci pomóc. Dobra, już prawie wszystko mamy i kochani, tak. Dzisiaj będzie bardzo dobry podcast, gdzie będziemy mówić o książkach. Także daj znać w komentarzu też właściwie, co dobrego ostatnio przeczytałaś. I lecimy. Dobra. Witam Was ciepło i serdecznie, moja droga załogo, okolice Kalisza, witam. Tu Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj mamy podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Witam Was ciepło. Dzisiaj, jako że jest czwartek, będziemy rozmawiać o książkach. I tak, jak zawsze warto jest się przywitać w komentarzu i daj znać, skąd jesteś, albo już najlepiej przejdźmy do konkretu, czyli daj znać, co ostatnio przeczytałaś i co warto jest Twoim zdaniem przeczytać. Więc czołem, czołem, witam Was bardzo ciepło i serdecznie. I tak, i tak. <laughs> To jest podcast wyjątkowo dzisiaj o troszkę późniejszej godzinie, ale to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, czyli miejsce, w którym kobiety, które są, które chcą spalić tkankę tłuszczową, chcą mieć więcej mięśni i pewności siebie, mają właśnie dobre, to jest to, jest to miejsce. Cześć Justyna, jest moja załoga, witam Was kochane. Więc jako że jest czwartek, to dzisiaj, e, dzisiaj jesteśmy, dobra, muszę jakiegoś trolla skasować. Dobra, więc dzisiaj jesteśmy, jest ten moment, jest ten dzień, w którym rozmawiamy o książkach i opowiem Wam kilka rzeczy odnośnie książek, bo właśnie spóźniłam się też dlatego, że odbierałam kolejne książki z Bonito, więc tu Wam od razu mogę powiedzieć, że w Bonito jest fajna promocja odnośnie książek, na książki Noah Harari i widziałam, że to jest kwota tam dziesięć, ponad dziesięć złotych na książkę właśnie dwadzieścia jeden lekcji na dwudziesty pierwszy wiek i na Homo Deusa, więc bardzo Wam to polecam, a Bonito wiadomo jest dobrym, dobrym miejscem, gdzie można tych dużo książek nabyć. Pokażę Wam od razu na szybko, jakie książki sobie dzisiaj kupiłam, tylko od razu Wam powiem, że to są książki copyright, o copywritingu, czyli o tym, jak pisać e, strony sprzedażowe, czy jak po prostu sprzedawać swoje produkty, więc ja jestem na etapie takim, że niedługo będzie premiera mojego nowego programu, czyli o osobistej skuteczności i nawet Wam powiem, jaki już wymyśliłam, wymyśliłam nazwę.
Spraw, żebyś była z siebie dumna. Więc można ręce zacierać, odliczać dni, kiedy będzie premiera i będzie można już dołączyć do programu. Więc mam dwie książki Claude'a Hopkinsa właśnie o copywritingu. Bardzo ciekawa sprawa, nie mogę się szczerze doczekać, aż je przeczytam, ale też Wam kiedyś o nich opowiem, ponieważ tutaj moja społeczność jest właśnie taka, że też są, też są przedsiębiorcze kobiety, też są osoby, które lubią dobre rzeczy i przydatne wiedzieć, więc będę Wam więcej o tym też opowiadać. Ale już do rzeczy. Dzisiaj opowiem Wam o dwóch książkach, bardzo dobre książki tej samej autorki, czyli to jest doktor Kelly McGonigal. I zaczniemy od tej książki, którą przeczytałam jako pierwszą, czyli pierwszą książkę załogu przeczytałam Siła Stresu. Jak stresować się mądrze i z pożytkiem dla siebie. I to jest ta książka. Ja ją najpierw przesłuchałam wielokrotnie czołem na Storytel, czyli ona też jest dostępna po polsku. Właśnie, ona jest dostępna po polsku na Storytel i tutaj Justyna pisze właśnie, moja załoga, czterdzieści osiem praw władzy, przeczytała właśnie. Czyli to jest książka, którą bardzo mocno polecałam, którą właśnie czytała Justyna i jej córka również. Robert Greene, świetna książka i to jest książka, która jest zakazana w amerykańskich więzieniach. Niezła sprawa. Ale wracając do rzeczy. Siła stresu. To jest książka, do której ja dotarłam na początku pandemii, która mi bardzo mocno wtedy pomogła. Kelly McGonigal jest doktorem psychologii i bardzo fajnie ona opowiadała, jak uczyła swoich studentów przez wiele lat tego, że żeby się nie stresować, że stres jest taki zły, że my nie powinniśmy się stresować, jak stresujemy, to tylko się stresujemy, to tylko i wyłącznie robimy sobie jeszcze większy błąd i problem, nie? Więc Kelly McGonigal, ona przez te wszystkie lata, ona właśnie swoich, dobra, odbijają mi się okulary, ona swoich studentów jeszcze bardziej straszyła. Aż doszła do takiego momentu, że zaczęła też czytać innego, <laughs> innego rodzaju badania. W momencie, gdy mamy jakieś przekonanie na dany temat, to jest coś takiego jak confirmation bias. I to confirmation bias to jest taki, taki psychologiczny efekt, w którym my szukamy informacji takich, które potwierdzają nasze zdanie. Czyli jeżeli my mamy zdanie o tym, nie, tak z mojej dziedziny, że dieta ketogeniczna jest najlepsza na świecie, to będziemy tylko i wyłącznie czytać i oglądać takie treści, takie osoby, które też tak uważają, nie? A nie osoby, które mają przeciwne zdanie. Czyli to confirmation bias. I ona właśnie przez wiele, wiele lat zamykała się tylko i wyłącznie w tej stronie, że tak, że w momencie, gdy my się stresujemy, no to produkujemy duże ilości kortyzolu i adrenaliny. Natomiast gdy zaczęła tam trochę inaczej, jakby trochę głębiej patrzeć, to okazało się, że na przykład po pierwsze właśnie czy kortyzol, czy adrenalina, one są stosowane też w leczeniu, czy też właśnie leczeniu pacjentów, którzy mają syndrom stresu pourazowego. Właśnie to im pomaga, że szybciej dochodzą do siebie, czy też w niektórych przypadłościach, przy niektórych operacjach dodaje się, daje się właśnie, wstrzykuje się kortyzol osobom przed operacją i one wtedy są w stanie szybciej się zregenerować. Więc popatrzcie, nie? Zawsze są te dwie strony danej rzeczy. Kolejne z rzeczy to jest właśnie to na przykład, co my wtedy w momencie, gdy my się stresujemy, jeszcze produkujemy, nie? Że kortyzol i adrenalina to już tak trochę jakby generalnie to my o tym wiemy, nie? I to też się najczęściej o tym mówi. Ale co jeszcze robimy wtedy? Po pierwsze, produkujemy oksytocynę. I oksytocyna jest takim hormonem, który, e, który wytwarzamy, jakby najczęściej, jakby najwięcej go wytwarza kobieta, która e, urodziła swoje dziecko tam do dziesiątego dnia. To jest jakby potężna ilość i to jest taka bomba po prostu, żeby tak naturalnie, żeby, żeby tak bardzo ciężko jej nie było po tym, po tym właśnie porodzie. W każdym razie to jest tak mocny hormon, że kobiety nawet są w stanie zająć się innym dzieckiem innej kobiety, czy też nawet innego gatunku, małym, małym zwierzątkiem. Co ciekawe, też o tym się dowiedziałam w tej książce. W każdym razie, czy jak my się stresujemy i był ten moment, tak jak mieliśmy początek pandemii, no to w momencie, gdy my wszyscy się zaczęliśmy stresować, to co my wtedy zrobiliśmy? To wtedy powstały takie grupy, czy też częściej dzwoniliśmy do bliskich naszych, nie? Spędzaliśmy więcej czasu nawet online z naszymi przyjaciółmi, z naszą rodziną, do starszych osób u nas jakby w rodzinie częściej się dzwoniło, czy powstały nawet takie grupy sąsiedzkie, czy, czy takie bardziej dzielnicowe, gdzie wspierali się właśnie sąsiedzi i pomagali sobie w momencie, gdy jedni zachorowali, ci im przynosili zakupy, wyprowadzali psy i, i generalnie właśnie to jest, to jest to, co robi z nami oksytocyna. Czyli ona nas tak uspołecznia, czyli w momencie, nie, gdy my się stresujemy, no to my też potrzebujemy być bliżej z innymi ludźmi, przytulić naszego psiaka, mieć właśnie kontakt bliski z przyjaciółmi. I ostatnia z takich rzeczy, o których chciałam Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o takie fizjologiczne rzeczy, to gdy się stresujemy, to też produkujemy B D N F. Jest to taki, taka substancja, która wpływa na nasz mózg tak, że ona go odmładza i mamy wtedy, lepiej funkcjonuje nasz mózg. Czyli w momencie, gdy my się stresujemy, no to my potrzebujemy utrzymywać się w takim, takim stanie, że nasz mózg faktycznie lepiej funkcjonuje wtedy. Więc to jest dużo, dużo takich fajnych informacji, która pomogła mi właśnie w tym takim najgorszym momencie pandemii na samym początku sobie uświadomić, że jeżeli ja będę się jeszcze bardziej nakręcać odnośnie tego stresu, to to właśnie wpłynie tak na mnie, że jeszcze będę się po prostu czuć gorzej, że ja mam jednak też nad tym, nad tym właśnie władzę, ale w takim sensie, że właśnie w zależności od nastawienia psychicznego, nie? Takie jest, jakie jest moje nastawienie i twoje nastawienie co do stresu, to tak on też na ciebie wpływa. Więc tu jest, myślę, że bardzo fajna rzecz, I ta książka Siła Stresu jest świetną książką, bardzo Wam ją polecam. Jeszcze co jest ciekawe, to fajnie też w tej książce jest opisanych kilka takich rzeczy, takich jak na przykład to, że jeżeli my mamy stresujące jakieś wydarzenia w życiu, dużo śmierci jakichś takich naokoło, to to też nas uczy radzić sobie z takimi sytuacjami, co jest bardzo, bardzo ciekawą rzeczą, nie? Czyli stajemy się, jeżeli właśnie o tym rozmawiamy, jeżeli nie robimy z tego jakiejś takiej strasznej tragedii, nie staramy się użalać nad sobą, no to wtedy też jakby, że nie, nie chcemy unikać tego na, na jakby wszystkimi możliwymi metodami, tylko po prostu o tym rozmawiamy, to życie jak najbardziej toczy się dalej i my też czujemy właśnie to wsparcie naszego otoczenia, ale też czujemy, że jesteśmy sobie w stanie z tym poradzić, nie? Że my to przetrwamy. I tu Wam opowiem też taką historię, ale nie z tej książki, tylko z książki um, Jaya Shetty, um, który bardzo fajnie opowiadał właśnie o taką historię o tym, jak taki młody chłopak, który miał potężne odczucie cierpienia, rozmawiał z taką starszą, swoją starszą nauczycielką. I on zadał jej pytanie, bo mówi, że, że strasznie czuje się z sobą źle, że jest mu tak trudno, że ten poziom cierpienia, jaki on ma w życiu, jest tak duży, że on myśli, żeby się zabić, że nie czuje jakby tej odwagi, żeby to zrobić, ale tak się, tak się czuje. I, i ona go zapytała właśnie o to, żeby, żeby zrobił taką rzecz, żeby wrzucił łyżkę, łyżkę soli do szklanki wody i żeby to wypił. No i on wrzucił tą szklankę, tą, tą łyżkę soli do szklanki wody, napił się i powiedział, że to jest straszne, że to jest po prostu tak mocne, że on nie jest w stanie po prostu wypić tego, wypluł tą wodę. Ona mówi okej. I później powiedziała mu, to nalej teraz, nalej teraz dużą wannę wody. I on nalał tą wannę wody i też mu kazała wsypać tą łyżkę soli i napić się tej wody. Przepraszam, już wyłączam. No i faktycznie on to zrobił i później skosztował tej wody i mówi, to w ogóle nie ma problemu, nie? Że jakby ja w ogóle nie wyczułam tej wody, jakby tej soli w wodzie. No i ta starsza nauczycielka powiedziała mu, słuchaj, to jest zupełnie tak samo jak z twoim cierpieniem. W momencie, gdy cierpisz i zatrzymujesz to tylko i wyłącznie do siebie, to to jest trudne, ciężkie, to ciężko jest ci się z tobą, z tym poradzić. Ale jeżeli rozłożysz to i pomagasz innym ludziom i rozmawiasz z innymi ludźmi, to to zupełnie zmienia jakość gry. Czyli spróbujmy jeszcze raz, mam nadzieję, że zacznie działać, jak nie, to trudno.
Na Instagramie niestety pojawiła się informacja, że mnie nie słychać. Dajcie jeszcze raz znać komentarz, komentarzem, a w razie co to jakby zakończę tą transmisję i zacznę ją na nowo. Także dajcie znać, nie słychać. Dobra, no to sorry, muszę to wyłączyć, włączę jeszcze raz. Dobra, odrzuć i jeszcze raz, przepraszam. Tutaj niestety nieraz takie rzeczy się zdarzają. Dobra. Więc reasumując, nie, cała ta historia o tym stresie i o tej starszej nauczycielce i młodym chłopaku, który ma potężne cierpienie, potężne odczucie cierpienia, dla mnie też była tak odkrywcza, czyli właśnie to, jeżeli my tego stresu mamy dużo, żeby o tym rozmawiać, iść na terapię, rozmawiać z przyjaciółmi, zrobić coś, co faktycznie pomoże nam w tym, żeby sobie poradzić i żebyśmy miały świadomość tego, że my nie jesteśmy same, że są ludzie naokoło, nie? To jest to. Także książka Siła Stresu, jedna z najlepszych książek, jaką czytałam w tej, w tym temacie, um, więc bardzo was, Wam ją tutaj mocno polecam. Później Wam zrobię zdjęcie i wrzucę też na, na stories. Także to jest to. Co z tą wanną wody? No Ewa, dobra, to jest, słuchajcie, jeszcze raz Wam podsumuję. E, czyli historia odnośnie... <laughs> Dobra. Czyli jeżeli chodzi o tą historię, to jeszcze raz Wam ją szybciutko powiem. Czyli młody chłopak przyszedł do starszej nauczycielki, którą, z którą rozmawiał. Powiedział jej, że strasznie jest mu ciężko w życiu i nie jest sobie w stanie z tym wszystkim poradzić. No i nauczycielka kazała mu zrobić dwa doświadczenia. Jedno takie, żeby do szklanki wody wsypać łyżkę soli i to wypić. Napił się łyka, wypluł, mówi, to jest nie do zniesienia. Później mówi, to nalej teraz wielką wannę, pełną, pełną tą wannę wleję. Później wsyp tam łyżkę wody i spróbuj tej wody, nie? Łyżkę, przepraszam, soli i spróbuj tej wody. I on to samo zrobił i powiedział tak, przecież ja teraz w ogóle tego nie czuję, nie? Że ja nie czuję tej soli w żaden sposób, nie? I ona mu powiedziała, słuchaj, to jest tak samo jak z twoim cierpieniem. Jeżeli trzymasz go tylko i wyłącznie do siebie, to to jest nie do zniesienia. Wylewa się wszystkimi porami po prostu i nie jesteś w stanie przeżyć. Natomiast jak podzielisz się z innymi, pomożesz komuś innemu, nawet w tym momencie, gdy jest ci tak trudno, to zobaczysz, że nie jesteś sam, że inni też mają problemy i to się rozłoży. Na ten krąg, taki złoty krąg tak zwany, czyli twoich bliskich ludzi, przyjaciół, mentorów, rodziny, ludzi, którym ufasz, nie? Czy nawet obcym ludziom, którym pomagasz. Wtedy jakieś wolontariaty, tego typu rzeczy są niesamowicie pomocne, gdy tak się czujemy. I to jest też taki sposób, który mi bardzo mocno pomógł w momencie, gdy umarła moja mama, gdy przyjechałam do, do Warszawy i ja wtedy zaczęłam też pracować na telefonie zaufania w Fundacji Lambda Warszawa. I byłam tam przez bodajże dwa lata. I jakby pracowałam, później jak już rozwinęłam moją firmę, to nie bardzo byłam w stanie już czasu poświęcić, wtedy po prostu finansowo ich wspierałam. Dzięki, Kinga. No, piękna historia, co nie? Bardzo ją lubię. A, druga z książek. No i słuchajcie, tak już wygląda na to, że wypadałoby po prostu zakończyć to na dzisiaj, bo, bo druga książka, ona też by y, potrzeba było więcej o niej opowiedzieć. W każdym razie Kelly McGonigal tą książkę napisała w zeszłym roku i ona tutaj opisuje bardzo fajnie to, jak ona całe życie lubiła ćwiczyć, tylko ona ćwiczy, nie, lubi prowadzić i ćwiczyć zajęcia takie grupowe, fitnessowe. I jest ona właśnie tak psycholożką zdrowia, wykładowczynią na, uniwersytecie, na Uniwersytecie Stanford. Od dwutysięcznego roku uczy tańca, jogi, prowadzi zajęcia fitness. Jest autorką kilku bestsellerów, w którym przystępnie i angażująco wyjaśnia zagadnienia z dziedziny psychologii, fizjologii, neurologii oraz popularyzuje skuteczne strategie poprawy zdrowia i dobrego samopoczucia. Czyli doktor Kelly McGonigal. Dobra, w każdym razie ona też od zawsze trenuje, zawsze pomaga jej w zdrowiu i w życiu właśnie ruch, aktywność. I bardzo fajną historią właśnie w tej książce też było to, jej historia, jak zaczęła, jak miała egzamin właśnie na, na bycie instruktorką fitness, jak strasznie się tego bała. Ale sobie poradziła i teraz już wiele, wiele lat właśnie prowadzi zajęcia fitnessowe. Ale co tutaj jest najważniejszego w tej książce, to jakby nie tylko i wyłącznie historia pani doktor, tylko właśnie też korzyści, jakie mamy w momencie, gdy regularnie trenujemy. I tak, pozytywnie uzależnia i buduje wytrwałość. Ona tutaj fajnie przedstawia to, jak wystarczy przez sześćdziesiąt sześć dni robić cztery treningi w tygodniu, żeby uzależnić się od aktywności fizycznej, tak samo jak ludzie uzależniają się od papierosów, narkotyków, alkoholu i innych tam tego typu rzeczy, to, to działa na podobnych mechanizmach, czyli właśnie jest taki dopamine rush, czyli popycha ci po prostu dopamina i nagradza cię za to, że robisz kolejny trening. Świetna sprawa, używam tego po prostu już od lat. Kolejna z rzeczy, czyli korzyści z aktywności fizycznej, przynosi prawdziwą radość i poczucie szczęścia, wzmacnia więzi z innymi ludźmi, pozwala cieszyć się życiem, poprawia zdrowie i przywraca młodość. W tej książce bardzo fajnie właśnie jest, są wypisane wszystkie takie zależności. Świetnie też opisuje na przykład to, jak, jak wpływa aktywność fizyczna na rozwój dziecka. Dlaczego warto też jest właśnie dzieci wychowywać tym, żeby one trenowały. Zmniejsza to poczucie jakiegoś wyobcowania. Łatwiej dzieciaki budują więzi, mają mniejsze takie odczucie indywidualno, jakby nie tyle indywidualności, bo to też jest potrzebne, co też współistnienia z innymi ludźmi, nie? Świetna rzecz, powiem Wam bardzo. <laughs> Przedstawię Wam tylko szybciutko, o czym są właśnie rozdziały, czyli to jest tak high wytrwałości, czyli właśnie to, jaką dostajemy nagrodę, jak regularnie trenujemy, uzależnienie, czyli to jest to, że te sześćdziesiąt sześć dni, cztery treningi w tygodniu i wtedy jesteśmy w stanie powiedzieć, że moim nałogiem jest trening. Później radość zbiorowa, czyli właśnie kwestia tego, jak my jesteśmy w stanie sobie fajnie budować więzi z osobami, które też trenują. I to, czy to właśnie są jakieś zawody, czy są to właśnie jakieś treningi grupowe, czy nawet tak jak ja mam taką fajną grupę Fit Bogini Pro, gdzie trenuję z dziewczynami już właściwie chyba pięć miesięcy, wieczorami we wtorki i w czwartki, no i dziewczyny po prostu też już się zakumplowały. Świetna sprawa, nie? Że jesteśmy w stanie naprawdę się fajnie zakumplować, nawet online trenując. Super sprawa, polecam. Później pokonywanie przeszkód, czyli właśnie w momencie, gdy my się uczymy też tego, że treningi i to, że my robimy, to uczy nas to takiej odroczonej gratyfikacji, czyli ja zrobię te powiedzmy trzy cztery treningi w tygodniu i ja wtedy widzę, że moje ciało się zmienia, że ja czuję się lepiej. To jest taka odroczona gratyfikacja, nie? Czyli ja po prostu robię te małe rzeczy codziennie, krok po kroku, a potem ja, po tym ja wiem, jakie będę mieć efekty, czy jestem silniejsza, czuję się super, tak jest na co dzień, ale docelowo też moje ciało się zmienia. Jest silniejsze, ma mniejsze ryzyko chorób, mniejsze ryzyko osteoporozy, szybszy metabolizm, same świetne rzeczy. Czyli po prostu te małe rzeczy, które może od razu nie czuć, że one tak świetnie działają, one doprowadzają do tego, że później czujesz się rewelacyjnie. I to jest właśnie to. Pokonywanie przeszkód, czyli pojawiają się jakieś kontuzje, pojawia się właśnie, nie wiem, porażka, bóle mięśni po treningach, nie? Trudno, nie? Rozumiemy, że to jest część procesu, nie, podej- nie, nie, nie poddajemy się i idziemy dalej do przodu. Więc tutaj tak świetnie jest to też opisane. Później mamy Ciesz się życiem, czyli właśnie różnorodne formy treningu, że nie tylko i wyłącznie trzeba po prostu, wiecie, iść na, na siłownię i pakować, czy robić cardio, no, czy jak najbardziej robić, wiecie, godziny cardio, żeby się odchudzić i mordować w taki sposób, tylko właśnie różne formy ruchu, jakie tylko chcemy, od spaceru, przez taniec, przez zumbę i wszystkie inne rzeczy, nie? Więc to jest druga z, druga z książek, którą Wam bardzo mocno polecam, Siła Aktywności. I jeszcze jest jedna książka tej samej autorki, Siła Woli. Świetna, wszystkie bardzo dobre. Więc od razu Wam polecam te książki, warto jest je jak najbardziej przeczytać. Dostałam tutaj pytanie, gra w piłkę pomaga na odchudzanie? Jak najbardziej tak, pomaga. Każda forma aktywności, jeżeli chodzi o grę w piłkę, no to jeżeli my to robimy faktycznie częściej, trenujemy to i ćwiczymy, To, to jest też na takiej zasadzie, że na przykład działa lepiej taka forma ruchu, gdzie porównując na przykład bieg, że biegniemy sobie tam pięć kilometrów bez jakiegoś tam większego urozmaicenia, a gramy na przykład w tym samym czasie w piłkę nożną, czy też robimy na przykład takie interwały, no to wiadomo, że my więcej kalorii spalimy w momencie i też lepiej zbudujemy nasz organizm, ponieważ organizm nie przyzwyczaja się tylko i wyłącznie do tego, tylko po prostu to jest różnorodne, że zmienia się, że tutaj szybko biegniemy, tu chwilkę czekamy, tu znowu biegniemy, nie? Więc to jak najbardziej też jest bardzo fajną formą, bardzo fajną formą treningu, w którym jesteśmy w stanie spalić więcej kalorii i odchudzić się. Dobra, więc kochana załogo, to jest tyle na dzisiaj. To był podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, sto siedemdziesiąty pierwszy odcinek i jak w czwartek dzisiaj rozmawiałyśmy o książkach. Co jest ważne, to jest to, że jeżeli ten podcast jest dla Ciebie wartościowy, warto jest go u siebie udostępnić, zalajkować, skomentować, czy też po prostu najlepiej wysłać osobie, której myślisz, że będzie miała korzyści z tego. Jeżeli masz tylko jakieś pytania, to zawsze warto jest mi je wysłać. Najlepiej na Instagramie anna kropka sośnierz i to właściwie tyle na dzisiaj. Nagranie z dzisiejszego podcastu będzie dostępne też na Spotify, na Apple Music, na Apple Podcast, przepraszam, i na YouTubie. Facebook oczywiście też, natomiast nie będzie go dzisiaj na Instagramie, gdyż tam w połowie podcastu ktoś zadzwonił, no i, i po prostu rozłączyła się, rozłączył się dźwięk. Dobra, to tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego, kochana załogo. Dzięki za dzisiaj. Jutro o godzinie jedenastej robimy taki krótki, piętnasto-dwudziestominutowy trening, więc bardzo ciepło zapraszam. I co? Dobrego dnia.